Hej, tutaj Krzywy. Zapraszam Was na początek nowej serii poświęconej grze Neverwinter Nights dwa wraz ze wszystkimi dodatkami jak, jak pamięć nie myli, Maska Zdrajcy, Wrota Zachodu, Storm of Zephyr. Chyba wszystkie wymieniłem. Tak ta seria długo będzie trwała? Nie mam pojęcia. Myślę, że na pewno uda mi się skończyć wątek główny chociaż raz w życiu. Pamiętam, że dostałem kiedyś tą grę. No, jak miała zaraz premierę, to było na święta i ją dostałem. Akurat to była premiera chyba właśnie jakoś tak w grudniu, no i podchodziłem parę razy, żeby przejść tą grę, ale zawsze ustawałem gdzieś w połowie i zaczynałem na nowo grać, ale teraz myślę, że uda mi się przejść całość jedną klasą. Więc zacznijmy nowa kampania i co my tu mamy? Wrota Zachodu, Gniew Zefira, Maska Zdrajcy i oficjalną kampanię. I my zagramy w tą oficjalną kampanię, więc rozpoczynamy. Dobra. Oczywiście stworzymy nową postać. I co my tu mamy? Krasnoluda, elfa, pewnie razem z podklasami jak ma elf, tak? Dalej tak, drow, księżycowy, słoneczny, dziki. I tak dalej, i tak dalej. Gnom ma też jakąś podklasę, ma głębinowy, skalisty. Niziołek pewnie, a, a jest. Też mają niziołki. Pół elfy, no to chyba nie ma. O, pół drow. Rzadka komu. Pół ork, no to wiadomo, że nie ma. Człowiek nie ma. Sfer dotknięty, kogo mamy? Aisamir, diabelstwo, Gensaje. To nie. Iwanti to też nie ma podklas. Fisher, ork też nie ma. Orkiem grać? Nie, to już będzie przesada. Myślę, że zagram sobie, o, człowiekiem, ale mężczyzną. Przejdźmy dalej. I dobra, wysokość. Wysokość ustawimy sobie na maksa. Obwód też taki, żeby być trochę barczystym. Pakerem, mięśniakiem, kto tak woli. Dobra. Wybór głowy. Co my tu mamy? O, ta jest fajna. Nie wiem, czy wam się podoba. Fryzura mi się nie podoba z tą kitą. Ciekawe, czy są jakieś rozpuszczone włosy. Czy nie ma. Ale może najpierw zróbmy kolor, żeby nam to pasowało. Kolor skóry, no to... Nie, chciałem tylko zobaczyć. Jak będzie na czarno, ale nie, myślę, że... O, taki jasny se zrobi. Chociaż nie, tak jest bardziej naturalny. Kolor oczu może taki. O.
Czarne sobie zrobimy włosy, brwi, pasemka. Ozdoby też takie, ale dobra, fryzurę trzeba zmienić. Jak mnie pamięć nie myli, to chyba nie ma rozpuszczonych włosów, już z tym miałem problemy, grałem samą podstawkę. A może coś doszło nowego. Jakieś fryzurki. Wszystkie spięte w jakieś koki. Nie. Łysy też nie. O. Nie. Za długi kikut. To. Zobaczmy. O, ta nawet może być. O, ale ta, to nie, to ta początkowa. A my nie chcemy tej. Ta może? Taka za tłusta mi się wydaje, takie tu włosy posklejane. Dobra, myślę, że starczy to. I tak będziemy pewnie w jakimś hełmie biegać czy coś. Wszystko stąd? Dobra. Czemu nie możemy sobie dać zarostu? Bo nie tu chodzi o krasnoluda i ich brody. Dobra, co my tu mamy? Barbarzyńca. Nie, barbarzyńca. Nie, nie pasuje chyba barbarzyńca. Mhm. Patrz. Co my tu mamy? Nie, to są dodatkowe profesje. Bardem też nie, czarnoksiężnik. Dobra jest, ale... Hmm. Czarodziej, czarownik, nie. Wiem grać czarownikiem w Baldur's Gate'a. Zresztą niedługo też pewnie zacznę serię. Jak to ukończę z Baldur's Gate'em. E, co my tu mamy? Kleryk. Mnich, a kleryk to kapłan pewnie dawny. Moment, ktoś dzwoni. O, wybaczcie, ale miałem tu e, gazownika <laughs> za tą przerwę. Tylko tak się obraz może przyciąć. Ale dobra, mnich to nie, paladyn nie, paladyn nigdy nie lubiłem grać. Szaman? O. Co on tu może? Ale nie chcę grać w z bogów. To co, jakieś połączenie wojownika i kapłana? Zobaczmy. Nie. Zawadiaka. Nie, lekko. Nie, wojownikiem zagrajmy. Z Kelgarem, to pamiętam. Fajnie się grało z tym krasnoludem. Dwóch wojowników. Ile tu można mieć drużynę, nie pamiętam. Złodziej na pewno by się przydał, więc to by była niżka. Początkowo, potem nie wiem jak to się ma. I jakiś mag. Kapłan. Hmm. Nie pamiętam, jak tu można mieć członków drużyny, ale to będzie później moje zmartwienie, myślę.
Więc dobra, dalej. Może łotrzyk, czy łowca? Taki Mińsk z Baldur's Gate'a. Co my tu mamy? Eee... Hmm. Myślę, że to będzie nieźle grać łowcą. Tylko jaki musi mieć charakter określony. Poprzednich musiał. Ale tu chyba nie ma. Dobra, idźmy dalej. Chaotyczny, dobry, zawsze nim gram. I zawsze postępuję zgodnie ze swoimi poglądami. O, co my tu mamy? Kosa, nie. O, Gaveron Wichura. Właśnie tak miecz dwuręczny i łuk, albo dwa miecze, dwoma brońmi, broniami się posługiwać. E, patrzcie, niby łowca, a żaden nie ma łuku? Shilala, tancerka z polan, córka wysokiego lasu, leśna pani, neutralny, dobry, chaotyczny, dobry, Selun, Malmixen Morgensterna. Chaotyczny, dobry, ale to włóczny. Tropienie łowcy z północy. A ten ma podróż, eksploatacja, portale, górnicy, karawany. Nie, rolnictwo zaciszne, sadzawki, spokój. Myślę, że Gwaeron Wichura. Szandaki. Myślę, że ten będzie dobry. Dobra. My musimy pewnie w zręczność zainwestować. Ale nie przesadzajmy, trochę siły też musimy mieć, nie? Mądre. Kondycji musimy sobie przypakować. Dobra. Rzuty na atak właśnie dystansowy. A też siły coś musimy mieć. A.
Walka wręcz, udźwig. A to klasowo będzie można handlować co jakiś tam poziom, pamiętam. Dobra. Dajmy dalej. A początek i tak nieźle, dobra. Kogo my tu mamy? Łobuz. No nie, minus do dyplomacji, pobożność. Też. Hmm. O, dziecko duszy. Minus dwa wiedzy do wyceny. A plus jeden sztuki przetrwania, przewrotu, ukrywania się, skradania, cudzoziemiec. Nie. Nie, myślę, że członek milicji będzie najlepszy. Czy może dziecko głuszy. Ale będziemy mieć minus dwa do wiedzy i do wyceny. Nie, członek milicji. Dobra, strzelec wyborowy. Nie, tropiciel też. Modyfikujmy się. Jednak. Dobra, co my tu mamy? Zdycham sztuka przetrwania. O, to może być dobre. Spostrzegawczość. To jako łowca będzie dobre. Rzemiosło, pancerz, pułapki, ukrywanie się. Wiedza, myślę, będzie też dobra. Zakładanie pułapek też. Pomyślmy, co my tu jeszcze mamy. Mm, blef to nie do nas. A koncentracja. Rzucanie, że leczenie. O! To może być dobre. A nasłuchiwanie. Mhm. Co my tu mamy? Przewrót, rzemiosło, alchemia, rzemiosło, broń. No w rzemiosło fajnie byłoby dać potem sobie robić coś. Mm.
Fajne, że w jedynce jeszcze było coś takiego jak rozumienie zwierząt. Dobra. Myślę, żeby tu dać jeszcze w koncentrację. Niech będzie. Dobra. Wróg. Ja dał nieumarłych może. Fajne, że się tu był trochę nawalanki z tymi nieumarłymi. Ale też z gitiankami chyba. Są nieumarli? Wynaturzenia to co to? Nie. Smoki nie. Półorkowie, półelfy, pozosferowcy, humanoidy, orkowie, olbrzymy, niziołki. Są nieumarli. To ich sobie zrobimy. Chcemy używać tarczy? A, musimy, to jest klasowa. O, szkoda. Dobra, dalej. Co my tu mamy? Dobra. Jakieś pierwszoklasowe, nie? Dwie do wyboru. Możemy sobie wybrać. Silny duch. Myślę, żeby sobie tutaj wziąć... Nie, mamy mało inteligencji, żeby tego używać. Ale... No, to jest dobre. Rzut obronny nam daje. Na zaklinanie. No to będzie dobre. Najpierw wziąć te pierwsze poziomowe na start, moim zdaniem, bo potem się już ich nie dostanie. A mogą być bardzo przydatne. No to zaczynamy. Okej, wybierzmy imię. Tak, myślę, będzie najlepiej. A głos to miałem taki, to był chyba doświadczony Redaka?
Do boju, przyjaciele! Ha, ha, ha!
Tak. Okej. No to zaczynamy.